Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku cyklu Reumatolog mówi. Ja nazywam się Magda Marek, jestem reumatologiem i dzisiejszy odcinek postanowiłam poświęcić sterydom. A więc zaczynamy. Sterydy są bardzo ważnymi hormonami w organizmie ludzkim. Pełnią mnóstwo funkcji, uczestniczą w przemianie cukrów, białek, tłuszczów, biorą udział w różnych procesach odpornościowych i tak naprawdę bez sterydów ludzki organizm nie mógłby funkcjonować. Odkrycie, że takie związki powstają w ludzkich nadnerczach, było przełomem w medycynie. Miało to miejsce w latach trzydziestych ubiegłego wieku i za to odkrycie trzech naukowców otrzymało nawet Nagrodę Nobla. Udało im się wyizolować hormon sterydowy zwany kortyzonem, a następnie zbadali jego budowę i co umożliwiło jego późniejszą produkcję na skalę przemysłową. I kilka lat później, po tym odkryciu, podano po raz pierwszy taki syntetyczny, wyprodukowany kortyzon pacjentce, która chorowała na R Z S, która przez wiele miesięcy z powodu bardzo aktywnej choroby nie była w stanie wstać z łóżka. I po podaniu kortyzonu ona w ciągu dwóch dni samodzielnie chodziła. I wtedy to był cud, nazwano to zresztą cudem kortyzonowym i potraktowano jako ogromne odkrycie w medycynie, które umożliwiło w miarę dobre funkcjonowanie wielu osób z chorobami reumatycznymi potem przez wiele lat. I pomimo, że minęło już tyle lat od wynalezienia sterydów, mamy tyle nowoczesnych, dużo bardziej bezpiecznych leków do leczenia chorób reumatycznych, to wciąż sterydy są lekami, po które dosyć często my, reumatolodzy, sięgamy. I zaraz Wam powiem, dlaczego tak jest. Po pierwsze, sterydy mają cudowną cechę, bo bardzo szybko działają po podaniu. Ja wielokrotnie, wszyscy reumatolodzy obserwują to na co dzień, kiedy trafia do nas pacjent, który jest bardzo cierpiący, który ma bardzo aktywną chorobę zapalną stawu, ciężko mu się poruszać, musi przyjmować bardzo duże dawki leków przeciwbólowych. I po włączeniu sterydów on po dwóch, trzech dniach może już normalnie funkcjonować, te dolegliwości bólowe czasem całkowicie ustępują, może odstawić wszystkie tabletki przeciwbólowe.
Ta cecha sterydów jest nam bardzo pomocna, dlatego że większość tych leków podstawowych, takich jak metotreksat, leflunomid czy sulfasalazyna, działa z dużym opóźnieniem. Większość z nich potrzebuje dwóch, a nawet trzech miesięcy, żeby się porządnie rozkręcić. I po to są nam potrzebne sterydy, żeby w tym czasie, czekając na taki pełny efekt leków podstawowych, pacjent mógł normalnie funkcjonować, miał dobrą jakość życia. Pewnie teraz zapytacie, to czemu by nie stosować tylko sterydów w leczeniu chorób reumatycznych, skoro tak świetnie działają? No więc dlatego, że sterydy pomimo tego, że wyciszają nieco stan zapalny, znacznie poprawiają samopoczucie pacjenta, to nie do końca tłumią chorobę zapalną w stawie. Wiemy o tym, że sterydy nie tłumią do końca choroby zapalnej stawów, nie hamują tych destrukcji stawowych z obserwacji pacjentów z ubiegłego stulecia, kiedy reumatolodzy mieli do dyspozycji właściwie tylko sterydy, nie było innych leków i pacjenci latami je przyjmowali, w miarę funkcjonowali dzięki temu, ale niestety destrukcje w obrębie stawów postępowały, różnego rodzaju deformacje, a w konsekwencji kalectwo. Także sterydów nie stosujemy w leczeniu chorób zapalnych stawów przewlekle jako leków podstawowych, ponieważ nie wyciszają one zupełnie choroby zapalnej stawów. Robią to leki podstawowe, takie jak metotreksat czy leflunomid, i to one trzymają chorobę w ryzach i to one są tą bazą w leczeniu. Niestety sterydy, pomimo zalet, o których powiedziałam, mają też dużo wad, niestety, szczególnie kiedy są stosowane przewlekle, przez wiele miesięcy czy lat. I teraz o tej ciemnej stronie mocy sterydów chciałabym Wam opowiedzieć. Więc może zacznę od tego, że jeżeli włączymy sterydy na krótko, na trzy pięć miesięcy, to pojawią się pewne objawy niepożądane, ale one nie są trwałe. One zwykle całkowicie ustępują po redukcji dawki lub odstawieniu leku. I pacjenci, którzy otrzymali sterydy, zwykle mogą odczuwać zaczerwienienie twarzy, problemy z zaśnięciem, jakąś taką labilność emocjonalną, lekkie poddenerwowanie. Mogą występować kurcze mięśni, które są spowodowane spadkiem stężenia potasu.
lub mogą obserwować takie obrzęki, czy w obrębie twarzy, czy kończyn dolnych. Ale większość z tych objawów ustępuje już na etapie redukcji dawki i właściwie po odstawieniu sterydów nie mamy żadnych trwałych uszkodzeń. Natomiast problem zaczyna się, kiedy sterydy są stosowane wiele miesięcy lub lat. Wtedy obserwujemy objawy niepożądane, które przynajmniej w części nie cofną się już, nawet mimo odstawienia sterydów, pozostawią trwałe uszkodzenia w obrębie organizmu. I najczęstszymi takimi objawami niepożądanymi przy długotrwałej sterydoterapii są na przykład zmiany skórne. Pacjenci, którzy długo przyjmują sterydy, mają bardzo cienką skórę. Mówimy, że to jest taka skóra pergaminowa, która jest bardzo podatna na urazy, na skaleczenia. Ponadto naczynia podskórne stają się kruche w wyniku sterydoterapii, więc pacjenci mają bardzo łat-, dużą łatwość do siniaczenia się. Często mówią mi, że wystarczy, że o coś zahaczą, nawet nie muszą się jakoś mocno uderzyć, a już pod skórą tworzy się taka wybroczyna, krwiaczek czy, czy siniak. Kolejnym objawem niepożądanym jest taka, takie przemieszczenie, charakterystyczna lokalizacja tkanki tłuszczowej, która właśnie lubi tworzyć się w obrębie twarzy, w obrębie tutaj podbródka. Mówimy wtedy o tak zwanej twarzy księżycowatej. Często tkanka tłuszczowa odkłada się na karku, mówimy wtedy o tak zwanym byczym karku, czy w obrębie brzucha. Również w obrębie brzucha może dochodzić do tworzenia rozstępów. Tym bardziej, że pacjenci bardzo często podają wzmożony apetyt po włączeniu sterydów, wzrost masy ciała, co powoduje, że ten obwód brzucha zwiększa się i skóra, która jest osłabiona, jej struktura białkowa jest osłabiona, ma większą tendencję do tworzenia rozstępów, które niestety już potem nie znikną. Kolejnym objawem, często obserwowanym, jest taki zanik mięśni i to głównie w obrębie kończyn dolnych, kończyn górnych. To powoduje, że te kończyny, ich obwód znacznie maleje, one robią się takie szczupłe, wręcz chude. Często jest widoczny Taki, taka różnica właśnie między tutaj obwodem brzucha, tą dużą taką księżycowatą twarzą, a cienkimi kończynami i górnymi, i dolnymi. Często pacjenci, którzy długo przyjmują sterydy, bardzo upodabniają się do siebie, jeżeli chodzi o sylwetkę. I często ten, ten zanik mięśni pacjenci odczuwają jako takie osłabienie siły mięśniowej. Mówią, że jeszcze niedawno mogli spokojnie wejść na pierwsze czy drugie piętro albo na przykład przynieść siatkę z zakupami do domu, a teraz już po prostu nie mają na to siły. Z powodu zahamowania wchłaniania wapna w jelitach długotrwałe stosowanie sterydów może spowodować osteoporozę i znacznie zwiększa ryzyko wystąpienia złamania, szczególnie jeżeli na leczenie sterydami nałożą się jakieś inne czynniki osteoporozy, jak na przykład starszy wiek, jak na przykład płeć żeńska, czy taka drobna, krucha budowa ciała, czy palenie tytoniu. Więc ryzyko osteoporozy i, i złamania takiego niskoenergetycznego znacznie rośnie przy leczeniu sterydami i my automatycznie do sterydu zawsze dodajemy suplementację wapna, witaminy D, a u osób, które mają szczególnie wysokie ryzyko złamania, czasem jeszcze dodajemy lek na osteoporozę jako taką osłonę, prewencję ewentualnych złamań. Kolejną grupą objawów niepożądanych są takie problemy okulistyczne, takie jak jaskra albo zaćma i pacjenci, którzy długo biorą sterydów, sterydy, bardzo często są już po operacjach wymiany soczewek właśnie z powodu zaćmy. I ostatnią taką grupą to są różnego rodzaju problemy psychiczne, ogólnie rzecz ujmując, od takich łagodnych zaburzeń nastroju, jakiegoś obniżenia nastroju, nerwowości, labilności emocjonalnej, płaczliwości, po takie cięższe zaburzenia jak depresja czy jakieś psychozy. To oczywiście zależy od dawki sterydów, od jakichś predyspozycji indywidualnych chorego, czy od wcześniej rozpoznanych już jakichś chorób psychicznych.
No więc jak długo mamy stosować te sterydy? No wy jako pacjenci oczywiście nie musicie odpowiadać na to pytanie, ponieważ to lekarz, reumatolog decyduje, kiedy włączyć steryd, w jakiej dawce i na jak długo. Natomiast faktem jest, że na chwilę obecną te sterydy są stosowane zbyt często i zbyt długo. I w dwa tysiące osiemnastym roku przeprowadzono nawet takie badanie. To badanie zrobiło Stowarzyszenie Trzymajmy się Razem. Było ono oparte na ankietach, które były wysyłane do pacjentów i to badanie pokazało, że aż trzydzieści procent osób z R Z S stosuje sterydy, a dwie piąte z nich przyjmuje sterydy co najmniej pięć lat. Więc no, muszę powiedzieć, że te wyniki no, nie wyglądały optymistycznie. No więc jak długo te sterydy powinno się stosować? No pewnie na to pytanie nie ma jednej odpowiedzi, bo po pierwsze jest grupa chorób reumatycznych, w których sterydy są lekami pierwszego rzutu. Jest udowodnione, że w tych chorobach one działają najlepiej i jest udowodnione, że w tych chorobach muszą być stosowane długo, nawet do dwóch lat. To są takie choroby jak polimialgia reumatyczna, olbrzymiokomórkowe zapalenie naczyń, toczeń o ciężkim przebiegu z zajęciem nerek, ośrodkowego układu nerwowego. I tutaj już nie patrzymy na objawy niepożądane długotrwałej sterydoterapii. To są ciężkie choroby i tutaj walczymy o zdrowie, a czasem i życie pacjenta. I tutaj po prostu nie ma dyskusji, sterydy włączamy i stosujemy je długo, nawet kilka lat. Natomiast ja chciałabym się skupić na chorobach zapalnych stawów, które jednak są najczęstszymi chorobami zapalnymi. Myślę tutaj o reumatoidalnym zapaleniu stawów, łuszczycowym zapaleniu stawów czy Z Z S K. I w tych chorobach sterydy nie powinny być stosowane długo. Według najnowszych wytycznych w przebiegu R Z S sterydy włącza się na trzy, góra sześć miesięcy, jako taką te-, terapię pomostową na czas, kiedy te leki podstawowe, tak jak Wam powiedziałam, rozwiną swój pełny efekt i potem te sterydy powinny być odstawione. Na przykład w łuszczycowym zapaleniu stawów czy w Z S S K w ogóle nie powinno stosować się sterydów doustnie. Tam zgodnie z zaleceniami raczej preferuje się ostrzyknięcie tych miejsc, w których toczy się zapalenie, wykonanie blokady stawów. No więc dlaczego te sterydy w Polsce są stosowane tak długo? No tutaj na to pytanie też pewnie trudno będzie odpowiedzieć. Myślę, że po części jest to wina nas, lekarzy, Bo nie przykładamy jakiejś zbyt dużej energii do tego, żeby te sterydy szybko redukować i odstawiać. Pewnie tutaj winę ponosi też system ochrony zdrowia. Pacjenci trafiają do nas na wizyty czasem zbyt rzadko, nie widujemy ich regularnie i trudno szybko modyfikować terapię wtedy, kiedy widzimy pacjenta raz na kilka miesięcy. Ale muszę też powiedzieć, że do odstawienia sterydów, do redukcji dawek też potrzebna jest współpraca pacjenta. Natomiast ja czasem obserwuję, że pacjenci za bardzo przyzwyczajają się do sterydów, nie chcą ich odstawić, ciężko im jest redukować dawki, ponieważ przy długotrwałym stosowaniu rzeczywiście ten proces odstawiania sterydów może być bolesny dla pacjenta. Podczas schodzenia z dawki pacjenci mogą odczuwać różnego rodzaju nieprzyjemne objawy, takie jak takie zmęczenie, osłabienie, apatię, bóle mięśni, takie osłabienie mięśni. Często pacjenci mówią, że są nie do życia, ale są to objawy takiego przyzwyczajenia organizmu do długotrwałej sterydoterapii i te objawy po prostu trzeba przetrwać. One y, zwykle ustępują po dwóch, trzech tygodniach. Oczywiście y, są objawy przy odstawianiu sterydów, których nie wolno y, lekceważyć, które mogą y, mówić nam, mogą ostrzegać przed tym, że dawka sterydów jest zbyt szybko redukowana i do tych objawów należy na przykład spadek ciśnienia, przyspieszenie akcji serca, nudności, wymioty, bóle brzucha, takie zaburzenia świadomości. No to są alarmujące objawy, które zawsze trzeba zgłosić lekarzowi, ponieważ mogą świadczyć o tym, że rozwija się taka niewydolność kory nadnerczy, bo tak jak Wam mówiłam, długotrwała sterydoterapia powoduje, że nadnercza, Wasze nadnercza dostają sygnał, że sterydy są dostarczane organizmowi z zewnątrz i one już nie muszą ich produkować. I przy braniu sterydów wiele miesięcy czy lat nadnercza są kompletnie uśpione i one nie podejmą pracy tak szybko. One zaczynają się jakby wybudzać do działania w trakcie redukcji dawek. I czasem, kiedy te dawki są redukowane zbyt szybko, nadnercza nie nadążają z produkcją tych fizjologicznych, endogennych sterydów i wtedy mogą się pojawić objawy, o których powiedziałam, objawy niewydolności kory nadnerczy.
które zawsze, zawsze muszą być zgłoszone lekarzowi. Oczywiście inną grupą objawów, których nie wolno lekceważyć przy odstawianiu sterydów, są cechy zaostrzenia choroby podstawowej, czyli nasilają się bóle stawów, konkretnych stawów, pojawiają się obrzęki, czyli po prostu pojawiają się objawy zaostrzenia R Z S czy łuszczycowego zapalenia stawów. Wtedy to jest sygnał, że pewnie za mała jest dawka tego leku podstawowego, który trzyma chorobę w ryzach i w momencie, kiedy zabieramy organizmowi steryd, ten lek w zbyt małej dawce nie radzi sobie, żeby utrzymać chorobę w niskiej aktywności. A więc podsumowując, yy, pamiętajcie, że yy, zejście ze sterydów stosowanych wiele lat jest trudne, ale jest możliwe, yy, że pewne objawy niepożądane, które występują, yy, z nimi trzeba się pogodzić i po prostu je przetrwać. Są pewne objawy, których nie lekceważymy i przy których od razu szukamy pomocy lekarskiej, ale zawsze warto podjąć ten trud e, odstawienia sterydów lub choćby redukcji ich dawki. Końcówkę filmu przygotowałam w postaci takich pytań i odpowiedzi. Zebrałam najczęściej zadawane przez Was pytania i teraz postaram się na nie odpowiedzieć. A więc pierwsze pytanie. Jestem leczona Encortonem pięć miligramów, wcześniej dziesięć miligramów, już od czterech miesięcy. Po tym leku mam wilczy apetyt, jadłabym cały dzień i w ogóle nie czuję sytości, przytyłam już prawie siedem kilo. No niestety, wzrost apetytu i wzrost wagi ciała, no to jest bardzo częsty taki objaw niepożądany, który obserwujemy w trakcie sterydoterapii. I ten wzrost apetytu jest zwykle, ale nie zawsze, największy na początku terapii, potem jakoś to się stabilizuje. Jednak musicie pamiętać, że przyrost wagi, ta tusza, którą zdobędziecie w trakcie leczenia sterydami, zwykle już potem zostaje albo bardzo trudno się jej pozbyć. Musicie też wiedzieć, że no nie tyjecie od tej tabletki, którą przyjmujecie, tylko od tego, co wkładacie do ust. Więc bardzo ważna jest świadomość, że ten wzrost apetytu po sterydach nastąpi i ważna jest taka kontrola własnej diety. Zresztą na YouTubie, w internecie znajdziecie mnóstwo fajnych przykładów diet, takich lekkostrawnych, bogatych w błonnik, które no, należy włączyć do swojego jadłospisu w trakcie sterydoterapii.
Kolejne pytanie. Czy mogę odstawić Metypred na kilka dni, ponieważ mam rodzinną imprezę, a chciałbym wypić trochę alkoholu? No, po pierwsze, spożywanie alkoholu w trakcie leczenia sterydami, czy w ogóle leczenia immunosupresyjnego nie jest dobrym pomysłem. Po drugie, odstawienie metypredu na jeden dwa dni w ogóle nie wchodzi w grę, szczególnie jeżeli ten lek przyjmowany jest długo, powyżej miesiąca, z powodów, które już Wam opisałam. Wasze nadnercze przy długotrwałej, wielomiesięcznej sterydoterapii są kompletnie zablokowane i odstawienie leku z dnia na dzień spowoduje, że nie podejmą one pracy, nie wytworzą fizjologicznych sterydów, a tak jak Wam mówiłam, organizm potrzebuje sterydów do życia, więc odstawiając steryd z dnia na dzień można po prostu wygenerować sobie objawy takiej ostrej niewydolności kory nadnerczy, które mogą być nawet zagrożeniem życia. Także odstawianie sterydów nawet na jeden dwa dni nie wchodzi w grę. Kolejne pytanie. Za miesiąc mam zaplanowaną operację wymiany biodra. Od roku przyjmuję Encorton z powodu R Z S, obecnie pięć miligramów. Czy muszę odstawić go przed zabiegiem? No to czy odstawiać sterydy z dnia na dzień, czy przed zabiegiem, czy nie, to już mam omówione. Tak? Nie wolno odstawiać sterydów z dnia na dzień, czyli tutaj w tym przypadku kontynuujemy przyjmowanie Encortonu do samego zabiegu. Natomiast jeżeli chodzi o operacje, różne zabiegi, to szczególnie w tych sytuacjach nie wolno odstawiać sterydów, dlatego że taki zabieg, operacja to są sytuacje stresogenne w życiu każdego z nas. I normalnie w organizmie zdrowego człowieka w takich sytuacjach stresowych wyrzucane są, produkowane dodatkowe porcje sterydów, których nadnercza osoby, która jest przewlekle leczona sterydami, otrzymuje sterydy z zewnątrz, nie wytworzą. I w, dlatego anestezjolog, który ba-, Was będzie znieczulał do operacji, musi wiedzieć, że jesteście leczeni sterydami, jak długo je przyjmujecie, w jakich dawkach, dlatego że on zdecyduje, czy nie podać Wam przypadkiem dodatkowej dawki sterydów. Zwykle jest to hydrokortyzon podawany dożylnie w dniu operacji, w trakcie operacji czy po. O tej dawce decyduje anestezjolog, dostosowuje ją w zależności od tego, jak rozległy jest zabieg, jak długo będzie trwał. I w, w przypadku moich pacjentów, jeżeli mają oni planowe zabiegi, każdy z nich otrzymuje ode mnie takie zaświadczenie dla anestezjologa o tym, jakie leki przyjmuje, w jakich dawkach i od kiedy.
Kolejne pytanie. Czy powinnam stosować osłonę na żołądek przy, w trakcie przyjmowania sterydów? I to jest bardzo częste pytanie. Jeżeli jest młoda osoba, która nie jest obciążona żadnymi chorobami przewodu pokarmowego, przyjmuje tylko sterydy w małych dawkach, poniżej dziesięciu miligramów encortonu czy poniżej ośmiu miligramów metypredu, nie przyjmuje dodatkowo leków przeciwbólowych albo przyjmuje je doraźnie raz na jakiś czas, to nie ma potrzeby stosowania osłony na żołądek w takiej sytuacji. Natomiast jeżeli ktoś przyjmuje sterydy w dużych dawkach, jeżeli dajemy piętnaście do dwudziestu miligramów, to zwykle bez względu na wszystko, na choroby towarzyszące, dołączamy osłonę. Podobnie jest przy przyjmowaniu sterydów razem z lekiem przeciwbólowym, przeciwzapalnym typu ketonal, naproxen, olfen. Wtedy również, jeżeli codziennie te oba leki są przyjmowane, trzeba dodać osłonę na żołądek, ponieważ kumulują się ich mm, objawy y, niepożądane, jeżeli chodzi o przewód pokarmowy. Jeżeli chodzi o osoby, które mają już jakieś schorzenia przewodu pokarmowego, zapalenie błony śluzowej żołądka, chorobę wrzodową żołądka czy dwunastnicy, zapalenie jelit, to one bez względu na dawkę sterydów, jaką stosują, zawsze to, powinny też mieć dodaną osłonę na żołądek. I ostatnie pytanie. Mam R Z S. Czasem są dni, kiedy bardzo bolą mnie stawy, odczuwam sztywność poranną. Czy mogę wtedy przez jeden dwa dni przyjąć tabletkę lub dwie metypredu? No, to jest niestety dosyć często stosowany chwyt wielu pacjentów. Często pacjenci gdzieś tam mają poukrywane resztki sterydów z poprzednich terapii w apteczkach i zdarza się, że w trakcie tych gorszych dni, tego złego samopoczucia wezmą sobie jedną czy dwie tabletki Encortonu czy metypredu. No niestety tak robić nie wolno. Nie wolno traktować sterydów jak leków przeciwbólowych, ponieważ takie branie od czasu do czasu sobie tabletki czy dwóch metypredu no bardzo ingeruje w układ hormonalny, kompletnie go rozstraja i no, doprowadza do wielu objawów niepożądanych. W te gorsze dni Kiedy odczuwamy bóle stawów, po prostu trzeba przyjąć większą dawkę leków przeciwbólowych, nasmarować bolące stawy maścią i zwykle te dolegliwości po kilku dniach mijają. Jeżeli takie zaostrzenia pojawiają się często albo nie mijają po kilku dniach, ich trwanie przedłuża się do tygodnia, dwóch, no to musicie skontaktować się ze swoim reumatologiem, bo zwykle jest to sygnał tego, że choroba reumatyczna się zaostrzyła i że być może trzeba zwiększyć dawki leków podstawowych albo dodać kolejny lek podstawowy. Także pamiętajcie, sterydy nie są lekami przeciwbólowymi, nie stosujemy ich doraźnie w razie bólu. Tak, i to już wszystkie pytania, yy, które dla Was przygotowałam. I to w ogóle wszystko już jest w dzisiejszym odcinku. Powiedziałam Wam wszystko, co chciałam powiedzieć. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, wątpliwości, to zadawajcie je pod filmem. Możecie też zadawać je na y, moim profilu na Facebooku Reumatyzm i Ciąża. Y, Do zobaczenia, do widzenia, do usłyszenia w kolejnym odcinku.